Mamy 10 rano i w tej chwili mamy temperaturę 32,2 na moim sterowniku. To jest temperatura w zbiorniku ciśnieniowego podgrzewacza solarnego i to jest początek grzania. W tej chwili, bo to jest mój solar jest na południu, w tej chwili mamy słoneczko jeszcze. No idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tu mamy w tej chwili podgrzewacz mój solarny i on jest wystawiony w zasadzie na południe. Tam mamy wschód i teraz tu mamy południe, a słoneczko jest jeszcze tutaj w tym momencie. Czyli już zaczyna się nagrzewanie. Zobaczymy, ile dzisiaj podgrzeje i omówimy sobie sterownik. Taki solar ma dużo plusów. Zajmuje przede wszystkim mało miejsca. Plusem jego jest ten oto zbiornik. Zbiornik jest bardzo dobrze izolowany. Tu w moim przypadku 150 litrów. I powiem Wam, że bardzo długo trzyma. Przez dobę strata jest około tylko 5 stopni. Także magazyn energii w postaci ciepła mamy duży. Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałem przedstawić, jak u mnie się odbywa sterowanie tym solarnym podgrzewaczem, w jaki sposób realizować to podgrzewanie tej wody, czy to zrobić bezpośrednio przepływowo, czy czekać, aż ta woda po prostu się nagrzeje i dopiero ją puszczać do obiegu swojego własnego ciepłej wody użytkowej. Wiadomo, w sposób prosty to działa. Rurki heat pipe'y i zbiorniczek na górze. Tu mam w moim przypadku 150-litrowy, 15 rurek heat pipe. Woda tutaj jest doprowadzona od spodu zimna. Nie potrzeba żadnych pompek. Woda doprowadzona jest zimna, tu widać. Woda zimna od dołu, ciepła wychodzi tamtędy od góry. Widać. Niby też od dołu jest wejście, z tym, że rurka wchodzi tam głęboko w zbiornik, pobiera sobie tą wodę z góry. Wiadomo, od spodu zimna wypycha, od góry gorąca wychodzi sobie do domu już. Czujnik temperatury. Prosty układ, nie potrzeba praktycznie nic. Podłączyć tylko w swoją instalację. Dołączyć tu zimną wodę i odbiór do ciepłej i tyle. Ale czy warto trochę coś zmodyfikować układ? Tak, warto, gdyż te ciśnieniowe podgrzewacze solarne nie nadają się jakby do pracy przepływowej.
Ja mam go już w zasadzie 3 lata, nie wiem, chyba czwarty rok teraz w tej chwili. No i tak naprawdę próbowałem różnych układów. Ten, który mam obecnie, jest układem najprostszym i najlepszym, najekonomiczniejszym w użytkowaniu. Woda stoi, grzeje się. Jak osiągnie 55 stopni, jest wpuszczana do układu ciepłej wody użytkowej. Woda jest wykorzystana, spadnie do około 30, nie wiem, nie pamiętam tam ustawienia, 38, 36. Przełącza się z powrotem, jest zatrzymana. Czyli znowu czeka na słońce i na nagrzewanie do temperatury z powrotem 55 stopni. Jest to efektywne, gdyż kiedyś jak używałem jako na próbę przepływowo, ta woda maksymalnie osiągała 35 stopni. No niestety nie nadawała się tak, tylko może do umycia zębów, do umycia rąk, a tak za bardzo nie. A w tej chwili ona tutaj stoi, grzeje się cały dzień, przy 55 stopniach przełącza się i jest gotowa do użytku. Mam wtedy do wykorzystywania 150 litrów, które tutaj się znajduje w tym zbiorniku. Zbiornik jest izolowany, bardzo dobrze trzyma ciepło. Na dobę to jest około 5 stopni, traci, jeżeli by ktoś nie korzystał, ale to jest niewiele na zewnątrz. Także jest wyposażony jeszcze w zawór bezpieczeństwa na górze, który w momencie przekroczenia tam wysokiej temperatury, ta woda jakby się tutaj praktycznie zagotowała, to on sobie będzie upuszczał. Jak upuści tej wody, tej pary, to naleci chłodniejszej przez zawór, przez łącze, które tutaj jest łącze zimnej wody. I to tak praktycznie bezobsługowo. Trzeba zwrócić uwagę na kilka rzeczy, a mianowicie tak, jest to taka trochę chwiejna konstrukcja, trzeba to zamocować dobrze, najlepiej do podłoża. Ja mam to zakotwione, tam widać, kotwy są zabetonowane, tak samo tutaj mam przymocowane. Wpuszczę kilka zdjęć, kilka fotek, jak to było montowane. Natomiast należy jeszcze zwrócić uwagę na kapilara, czyli tu jest, to jest ta rzecz, która idzie do termometru. Ta kapilara oryginalnie była taka krótka. Ja wrzucę tutaj link do filmika, gdzie nakręciłem. Trzeba wymienić tą kapilarę. Jak się ją wymieni i ona sięga samej góry, to mierzy rzeczywistą temperaturę. Bo jeżeli jest krótka, słuchajcie, to pobierając tą wodę gorącą, za chwilę temperatura spada. Nadal jest gorąca, ale temperatura na termometrze spada, bo wlewa się tutaj tędy zimna. Jak wleje się zimna, to tak jest skonstruowane, że jak jest krótka kapilara tutaj w tym, to niestety ona od razu dostaje tą zimną wodę, pomimo że jest gorąca. I tutaj, że ta kapilara jest taka oryginalnie, to ona naprawdę nie mierzy tego, co tutaj jest. A tu jest najważniejszy punkt góry. Ja tą kapilarę wymieniłem bodajże na taką. Też pokażę tutaj w linku filmik z tej wymiany. I to dało duży efekt poprawy jakby fizycznej temperatury, która aktualnie panuje, do tej, która jest na termometrze. Dalej, termometr, czyli ta czujka, która tam jest zamontowana. Zazwyczaj potrzeba długiego przewodu, bo gdzieś montujecie to na południu, a macie pokazane temperaturę gdzieś tam w innym pomieszczeniu. Jest to zazwyczaj 20 metrów, u mnie jest 25 metrów. I to jest ten czujnik NTC i jego można spokojnie przedłużyć na przewodzie. Także ja go mam 25 metrów długości. I teraz zobaczycie, jak to u mnie jest skonstruowane. Jesteśmy w mojej kotłowni i tu mamy pomiar. To jest około 25 metrów. Pomiar jest wyświetlany w takim termostacie. Wszystko jest bez udziału internetu. Mamy taki sterownik prosty, termostatyczny, za grosze kupiony praktycznie. Bardzo dobrą rzecz, bo ma dużą histerezę, czyli można jakby schładzać, można grzać nim. Tu są takie strzałeczki na nim, tu widać. I ja sobie ustawiam tak, w tej chwili jest 58,2 i tu mam moment przełączenia zaworu 55. Ta strzałka w górę pokazuje zadaną 55, a ta strzałka do dołu pokazuje 36. I zaraz pokażę, bo ten termostat steruje tym stycznikiem. Tu jest stycznik, czyli tak, ten termostat steruje tym stycznikiem, ten stycznik steruje, zaraz pokażę, tym zaworem trójdrogowym, który wpuszcza wodę do solara albo do tego bojlera, który tutaj mam. Jeżeli jest już te 55 stopni, to on puszcza zimną wodę do solara. Jeżeli jest już wykorzystana woda w solarze i czeka na następne nagrzewanie, to on się przełączy i wpuszcza zimną wodę tutaj. I tu wtedy muszę grzać pompą ciepła albo grzałką, w zależności co tam bardziej pasuje, lepiej się opłaca pompą ciepła, jak się ma pompę ciepła oczywiście. Także to jest takie moje całe sterowanie. Ten zawór główny, sterownik, co ma pracować? Czy boiler, czy solarny podgrzewacz ciśnieniowy. A tym zaworem steruje ten termostat, Ten termostat poprzez ten stycznik. Proste, tanie i wygodne rozwiązanie. Nie potrzeba ingerencji. Jeżeli chcesz sobie wcześniej, żeby się woda przełączyła, załóżmy ma 48 stopni, ja mam ustawione 55, dopiero mam wtedy mogę wykorzystać sobie ciśnieniowy podgrzewacz solarny, tą wodę podgrzaną. Tak jak mam w tej chwili 58,2 w ciągu dzisiejszego dnia, już w tej chwili jest przełączona ta woda. Widać po świeceniu z tej diody, że jest teraz tryb zaworu, zawór, który się otworzył zimnej wody na przepływ na ciśnieniowy podgrzewacz solarny. A pokażę Wam na schemacie, jak to wygląda. Rozbierzemy sobie to i będzie widać, jak to wygląda. Tu w tych tunelkach mam poprowadzone właśnie sterowanie do tego zaworu oraz czujnik NTC, tam który jest włożony w ciśnieniowym podgrzewaczu, mierzy tą temperaturę. Krótko o tym zaworze. Tu jest schematycznie. Mamy neutralny na stałe do jednego przewodu i faza sterowana albo do jednego, albo do drugiego. Zależy, gdzie podamy fazę, tak on się będzie przełączał, czy w prawo, czy w lewo. Także dwa przewody, które idą na fazę, to będą ze stycznika, a jeden jest neutralny, no, który jest na stałe. Otworzyłem, żeby pokazać te połączenia tego stycznika, czyli od tego zaworu, sterowanie tym zaworem trójdrożnym idzie tymi przewodami tutaj, albo jednym, albo drugim, tak? Tu od spodu. To jest sterowanie. Natomiast tu dochodzi napięcie. I napięcie cały czas tutaj mamy 230 na obydwu. Tu musimy podać 230. A tutaj po prostu wychodzi napięcie albo jednym, albo drugim. I wtedy zawór się przełącza. Czyli tu do sterowania zaworem, tu napięcie 230 na górę podajemy, a tu zadziałanie cewki, która przełącza ten stycznik. A zadziałanie cewki z tego termostatu. Tutaj dajemy 230 wejście do termostatu, a tu jest wyjście 230. Faza żółty, faza czerwony, neutrale tu są czarne. Neutrale czarne. Na złączkach wago to jest, bo nie ma tutaj dużych obciążeń. Czyli tak, jeżeli się termostat przełączy tutaj, będzie 55 stopni, to pójdzie po prostu napięcie, faza pójdzie na cewkę stycznika. Ta cewka stycznika to jest tutaj.
Tu, na tych dwóch przewodach. I ta cewka spowoduje załączenie i przełączenie fazy z jednej strony na drugą. Wtedy zawór trójdrożny po prostu sobie zadziała, zmieni położenie. To wszystko, takie proste rozwiązanie. Taki stycznik tutaj widać na schemacie. Normalnie zamknięty, normalnie otwarty, czyli jedno położenie to jest styk otwarty, drugie położenie styk zamknięty. Zadziałanie cewki zmienia położenia, czyli ten się robi zamknięty, ten otwarty. W tej chwili, jak widać, mam temperaturę 35 stopni. Tutaj out nie świeci, czyli termostat jest rozwarty, czyli w tej chwili mam zamknięte na ciśnieniowy podgrzewacz solarny wodę. Ona się grzeje i czeka, a otwarte mam na boiler tutaj ten na górze. Tutaj mam otwarte przepływ i w zasadzie wodę mam w tej chwili z niego. Tak to wygląda w opisie filmików. W filmiku dam linki jeszcze odnośnie tego podgrzewacza solarnego, jak ktoś by był zainteresowany, oraz przedmioty te, gdzie można kupić. Także pozdrawiam serdecznie. Cześć.